Jo, jo, witajcie, padałany moje. Tak, z tej strony ja, Yoda. I dzisiaj razem z tutaj eMWuka.
Buongiorno!
Buongiorno będziemy, buena będziemy kucharzyta.
Witam, witam. <laughs> Kucharzyta, będziemy gotować.
Tak. Dzisiaj ten odcinek sponsorowany jest przez Magdę Gessler. Tak, tak.
Pozdrowienia, Madzia.
Dlatego, że będziemy dzisiaj jednej z jej restauracji i będziemy kelnerami.
Tak.
Zobaczymy, kto z nas będzie takim lepszym kelnersem.
Zobaczymy, kto lepiej zmywa, Yoda. Zobaczymy. Ty masz mniejsze łapki, więc tobie pewnie to sprawniej pójdzie.
Ale ja mocą zrobić mogę to i co?
Ale ja jestem Supermanem, stary, ja tam będę latał, rozumiesz?
A no w sumie tak, dobra.
No właśnie. Dobra, dawaj, wbijamy.
To sobie wbijamy. No i ogólnie tutaj padawansy chodzi o to, że zaraz przyjdą do nas wieśniaki i będą mówiły, ło, chcę hamburgersa, a się <laughs> okazuje, że nie ma. A tak na pewno.
Będą mówić buongiorno i dawaj no, chickensy, stary, co ja w ogóle, co ja rozkminiam?
Chickensy. <laughs> Chickensa. Daj chickensa, lol.
<laughs> Dawaj chickensa, lol.
<laughs>
<laughs>
Daj chickensa, no. I takie... Tutaj niestety nie ma takiego, wiesz, murzyna, który będzie tak z chickensami. Taki fajny mem jest. <laughs>
Który zajada chicken z KFC, o.
Dobra, dobra. To my czekamy i na ręce widzimy się. Uwaga! O! Proszę zobaczyć.
Witam w mojej restauranto! Co sobie pan życzy, kury?
Moja rest... Czy ja wiem, co tu trzeba zrobić zara. O, szybko stół umyj też, bo jeden gdzieś jest teraz.
Co trzeba, stary, zrobić? Aha, ty, bez kitu, jest brudny stół. Stary, ktoś...
Właśnie. Dlaczego mój stół jest
Witam, witam, zapraszam, zapraszam, proszę sobie usiąść wygodnie, proszę pana.
u kapturze? O, halo, halo. Ziomeczek przychodzi tutaj.
Właśnie ja tutaj zaprowadziłem, proszę usiąść, proszę.
O, kukać chickena on chce tu.
Chickena, proszę pana bardzo.
Proszę, już jakiś fan McDonaldu przyszedł.
Nie ma problemu.
No, no, dobra.
Ta, ty już masz 11 punktów, za co niby?
A no bo jestem Magdą Gessler przecież taką w Minecraft.
To za ziomek, ty, nie, to ty przez wszystkie te emocje, stary, wiesz, podnosisz talerze, myjesz je na 100%.
No i co? Taki z ciebie Superman właśnie, nie?
No ale ja jestem drugi, więc o co ci chodzi?
Taki.
Dobra, zapraszam pana kolejnego, proszę się tutaj rozgościć.
Chodź gdzieś blisko, chodź tu, niedaleko. No gdzie ty idziesz, ziomek?
Ej, ale, no właśnie ja nie wiem, czemu oni, stary, tak idą. Co to jest Sedlens Watermelon? Dobra, już wiem.
No watermelon dlaczego?
<laughs> Watermelon, proszę, melonika pan chce, proszę bardzo.
<laughs> Watermelona dawaj tu mi. Co tam chcesz, ziomek? Steka, o, ten to taki hardkorowy koks, co powiedzieć można.
No ja widzę, stary, niektórzy mają takie bicki, widzisz, stary, takie, no, takie.
<clears throat> A w ogóle tacy obrażeni jakby cały czas siedzą.
No stary, i z takimi dużymi nosami, nie? To tego też w ogóle nie mogę rozkminić, stary.
Takie hardkorowe koksy powiedzieć. O, halo.
Ej, u mnie już trzeci ziomek pod rząd chce to samo, czyli...
A ja karotkę właśnie teraz mam.
Kena, stary.
Ten jakiś taki zając nieudany, można powiedzieć. Tutaj. Szybko.
O, mamy równo punktów, Joda.
Szybko. Łe, już nie.
O, teraz już nie. <laughs> O nie, tak być nie może, stary.
Jabłuszko.
Ej, ale tutaj...
Jabłuszko, szybko, zdrowo.
Snow, o stary. A tutaj ziomek ma ochotę na tego.
O nie, dwa ziomki przychodzą. Co na co ma ochotę?
Na ice cream. <laughs>
Ten mam na paja.
Czekaj, o, apple, dobra, proszę bardzo, pan chciał pan jabłko, nie ma problemu. O, teraz się zaczyna stary, a nie, już myślałem, że z dwoma ziomkami, że wiesz.
A do mnie właśnie już dwóch przyszło. Ja nie ogarniam świata teraz tu.
No i u mnie już są...
O.
Ja stare ciasteczko, rozkminiasz? Ziomek chce ciasteczko i watermelona. U mnie już są podwójne te zamówienia w ogóle.
A ja właśnie, gdzie było o tu? I jeszcze zająca on chce.
Milk.
Zająca i melona, to tak nie pasuje tu. I tam jeszcze ziomek jakiś przyszedł mi, który paja chce, czyli PewDiePie'a tu chyba.
No trochę, stary. Cock and pork chop, vanilla cake. Co to jest vanilla cake? To jest stare ciasto, te zwykłe takie.
Ciasto normalne, tak, tak. Zdrowe, nieprzepieczone i w ogóle. Magda Gessler zatwierdza. Dobra, ja tutaj, o, już mnie
Stary, nie rozkminiam, jak można jeść chickena? Ja, uciekł mi, ty kupo. Brzydko tak, nie fajnie.
O, ten mleko chce, ten chyba wielki będzie, albo w siatę będzie grać.
Ja.
Tak mi się coś kojarzy. O, tutaj jakiś mały błąd.
Ale mi to stary już nie idzie, ja zarąbałem się i jest źle, czekaj.
A ja właśnie 81. Oj, ten chce. Zdążę! Zdążę! Jest!
Stary, ile ty masz znowu punktów? To jest niemożliwe, jak ty to robisz?
A ja właśnie widzę cię, sąsiedzie.
Gdzie ty?
<laughs> Kuki i sop. No jestem obok gdzieś.
Czekaj, zaraz popatrzę.
No po prawej, o, halo.
O, witaj, cześć, co tam?
Halo, halo. <laughs> Ja tutaj posprzątać mu.
Jakie serduszka lecą, oni cię kochają. Najlepsza restauracja, stary, prowadzona przez Jodę.
Oj, 93 mam punktów już. O, potato.
Ja trochę się zarąbałem i nie grałem, ale już mam <laughs> 55, zarąbiście. Dobra, 60, proszę bardzo.
O, dwa razy więcej prawie mam ja.
No super, Joda, zarąbiście, stary, serio.
<laughs>
Water, dobra.
Water, co on chce?
Water u mnie chce. <laughs> Chce wodę, stary, i co on tam chciał?
Jak to rybę, to nie smakuje. Pan powinien się uczyć.
No, ryba, stary. Już lepiej se...
Watermelon i rybę, no jasne.
Na ich miejscu ja bym tylko jadł tutaj, stary, mięcho, nie?
Steka hardkorowy koksu i tyle.
Ta, dokładnie, stary, nie ma co się...
Trzeba im porządną dietę dać tu jakąś.
Dokładnie, stary, ej, a jak oni nie mają miejsca, to co się stanie?
Jak? O, nie wiem. W sumie.
Nie wiesz, nie?
No.
Water.
Cookie potato.
Boże, co za ziomy. Ale oni są wymagający, stary.
A ja właśnie tutaj kiedyś takim master byłem, szef, wiesz?
Wymagaj, ale... No, no.
Master szef, no i jakoś nie wyszło teraz. O, te na przykład lody lodowe. Nie lodowe, nie mogą lody lody po prostu chce on, o. I mu dam tu.
Ej, gdzie jest zupa, stary? Zupa z grzybów, a dobra, mam.
A no to w piwnicy będzie.
W piwnicy, dobra, stary, jest gitara. Nie rozkminiłem.
Potato nie zdążę tu. O, kuki i karotkę.
12 sekund, stary, zostało. Będę drugi, zarąbiście. To mi wystarczy, ja jestem zadowolony.
No, ale tamtym słabo, co oni robią tutaj?
Ile ty punktów, stary, nabiłeś?
<laughs>
Ty jesteś nienormalny, stary.
Co tam ci zrobili? O!
Buongiorno, buongiorno!
Bon appetito, że tak powiem, coś tam tito.
Dokładnie. Dobra, od trzeciego miejsca, no dziękuję bardzo, 60.
<laughs> Dobra.
Szkoda, że nie 69 punktów, to by było takie he he he.
O, a ja 125 punktów mam.
Że było śmieszne. Stary, czemu ja nie mogłem przyjść do ciebie do restauracji? To jest niefajne.
<laughs> Halo, halo, witamy was ponownie tutaj.
O, witam! Buongiorno, buongiorno. Ej, stary, zauważyłem już, że jak jest kolor restauracji, to te takie oparcia też są inne, nie?
Jakie oparcia?
No jak masz tutaj te stoliczki z tymi szybami, nie? Masz tutaj takie ramki, to to jest w kolorze starych ścian, zauważyłeś to?
Wow, i faktiko.
A kurde!
Alfa. O, to trzeba jakiś odcinek designerski wykorzystać wtedy.
To jest zarąbisty pomysł, stary.
Chicken sick. O.
Cook and chicken, proszę pana bardzo.
Właśnie mnie już też tu kolejny hardkorowy koksu przyszedł też.
Czemu ty, stary, masz tak dużo punktów? To jest w ogóle nie do pojęcia. Ciągle masz, stary, więcej, ciągle, ciągle o dwa jak zaczynamy, zawsze, kurde.
12 dopiero.
Nie, muszę cię prześcignąć, 100% skupienia na luzie.
A jak w ogóle jest smacznego po niemiecku? Musi brzmieć jakoś... Tak. Smacznego! <laughs>
<laughs> Mogę ci, stary, powiedzieć, jak jest po włosku dosyć.
Tutaj, dobra.
Jakby ktoś już nie chciał jeść na przykład, to ci powie basta!
No to...
Hasta la vista, basta, hasta la vista.
O! Koniec i basta, tak gdzieś słyszałem kiedyś, jak mówił ktoś.
Koniec i basta.
No.
<laughs> Spoko.
To zaraz, jak jakiś gościu będzie chciał dużo jeść, to mu powiem tak, basta. I koniec.
Basta, hasta la vista, baby. I koniec z typem, stary, jest pociśnięty.
A to chyba hasta la vista to tak bardziej po hiszpańsku jest.
Hasta la vista, nie wiem, co to znaczy hasta la vista, stary.
No do zobaczenia z tego, co wiem ja. O, karotkę, ten zdrowo odżywia tu się.
Kurde, u mnie chce karot, no też stary. Ej, już wiem, jaki to jest twój sposób, stary, na tą wygraną. Po prostu, bo czym szybciej im podasz, tym więcej masz punktów, a ja nie rozkminiłem tego, stary.
No, no.
To jest spoko ogólnie pomysł.
Dobra.
Czemu?
Bon appetit, a zapominam im mówić, jestem niekulturalny.
Aha, tutaj. A ja, stary, jak myję stół, to tak sobie myję, biorę ściereczkę, wiesz, tak na spokojnie.
Strasznie.
Pumpkin. Co to jest pi?
Dobra, tutaj szybko i tam co oni chcą. Co on oczekuje? Breda chce. I już zapomniałem co. I fiszkę. O. To znaczy nie.
Stary, ale pocisnę.
Uh-huh.
Znaczy w sumie nie cisnę, ale z jakimś ziomkiem się ścigam, bo dobrze mu to w miarę idzie.
A, ten Voldemort. O nie!
Ta, Voldemort.
Voldemort tu jest. Kurczę.
Nie rozkminiłeś, Yoda. Twój największy wróg, stary. Jak coś, to go wyjaśnimy.
No tylko, że to nie te filmy.
Wyjaśnimy go jak coś.
To nie te filmy.
No. <laughs> Aha, bez kitu, co ja gadam w ogóle?
<laughs>
Jezu. To musisz się przyzwyczaić. Ja zawsze na jakimś filmie walę jednego faila chociaż. U mnie na kanale każdy film ma faila, serio, stary. Ludzie się chyba poprzyzwyczajali. Tak mi się wydaje.
Bread i pork chop. <laughs>
Voldemort Yoda, Boże, ja Darth Vader, stary, to by było spoko. Vanilla cake, pork chop. <laughs> Nie rozkminiłem.
No taki tam failik.
Vanilla cake. Taki failik, stary, ale w sumie też to był też zły, stary, to na jedno wychodzi.
<clears throat> Jak co on potato chciał? O! No teraz aż by zachciało się powiedzieć Expelliarmus. <laughs> No. Taki tam żarcik z turu turu.
Ale ziomek się zdrowo odżywia.
No właśnie, tutaj są jakieś takie też grubasy.
Takie fit, stary, nie? A u mnie, stary, są sami fit.
Te grubasy też są tutaj. Ten na przykład chce nie dość, że steka, to jeszcze placek chce.
A wiesz, jaką ja mam w ogóle taktykę teraz? Że biorę wszystkiego po jeden.
Aha, on chce inny ciastek. Jak to po jeden?
Normalnie, stary.
Shiny apple. O, chcę jabłuszko.
Ale w sumie teraz to widzę, że to się zeruje, jak jakiegoś zioma nakarmię, to bez sensu trochę.
<laughs> Dobra taktyka, aj super MWK.
<laughs> Nie rozkmini. <laughs> Czekaj, co to było to pi?
Dobra, tutaj Milka i co jeszcze tobie byłem?
To było to... Okej.
O, karotkę, no to zdrowo. Chociaż tak niezbyt też, bo jak można karotkę jeść i mleko, to tak chyba nie zwraca, albo raczej zwraca się.
Zdrowo. Dosłownie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Zostanie na później, stary, zostanie na później, to się liczy.
O, a ten jest chyba świętym Mikołajem.
Bon appetit, ziomeczku, już myję po tobie stół, proszę bardzo.
No, a słuchaj, u mnie był jakiś święty Mikołaj chyba, bo chciał ciasteczka i mleko.
Tak?
No, taki jakiś.
Ej, stary, bardzo fajna minigierka, zarąbiście mi się w nią gra ogólnie, serio, super.
Co tutaj będzie? O, tu chickena i water tam mogę wydać mu.
O, 30 sekund ostatnie, stary, trzeba pocisnąć. Chociaż w sumie ten ziomek mnie chyba nie dogoni, ale co on tam chciał? Vanilla cake?
Raf Karot.
Dobra, już sobie ja odpocznę tutaj. Powiem wszystkim.
Jezu, jak... Czemu ty masz tyle punktów?
Zamykam, o. Zamykamy halo ziomeczki. O, Cookie i Rabbit. To jeszcze to zrobię.
Stary, jesteś gdzieś blisko mnie?
No po prawej twojej jestem.
Weź wyjdź przed tą. A wyjdź, możesz wyjść przed tą?
Halo?
Dawaj szybko. O, już nie wyjdziesz.
O, halo, wyjdę, wyjdę.
O, siema, witaj!
Halo, halo.
O, koło ciebie są fajerwerki, bo wygrałeś.
Moja restauracja lepiej.
To jest niesprawiedliwe. O, drugie miejsce znowu.
Oho. No, ale fajniuśko, znowu wygrałem. Magda Gessler jest dumna.
A widzisz, jakie masz auto stare koło siebie? Widziałeś, jakie masz auto super koło siebie?
A nie, może zobaczę na odcinku potem.
Takie spoczko.
Dobra, no to dzięki padałani serdeczne za oglądanie odcinka tego. Wbijajcie oczywiście do eMWuka, jeśli jeszcze nie widzieliście kanału jego.
Dokładnie. I zostawcie łapkę w górę. Jak będzie dużo łapek w górę, to nagramy kolejny film.
Pod filmiksem tutaj. No i Magda Gessler na pewno zadowolona z was będzie.
Kolejny. Tak.
Tak, tak, ona lubi łapki w górę, a szczególnie jak są tłuste.
Tak. Ona daje...
<laughs>
<laughs>
No, co tam mówisz?
Ona, stary, lubi lajki w górę, jak każdy stary. Ja też bardzo lubię, więc ja bym się ucieszył, jakby pod tym materiałem było na przykład tak 1000 lajków albo 1500, to już w ogóle, stary.
No, no.
Byłoby spoko.
O, no, że trzeba tak okombinować.
I byśmy na pewno nagrali kolejny odcinek z Magdą Gessler tutaj.
<laughs> No, też tak myślę właśnie.
Też tak myślisz?
Magda Gessler raz przyjdzie i powie... Co ona mówi zazwyczaj w sumie?
Poczekaj, stary. Besos.
O, i powie Besos.
<laughs> Besos paróweczki moje.
No. Besos. <laughs> No, więc trzymajcie się, padałani, niech moc z wami będzie. Trzymajcie się. Elo!
Elo, trzymajcie się.
Siema, siema. Uhu!